Hej, witam wszystkich oto w drugim odcinku Zagrajmy Słodki Flirt. I naprawdę nie spodziewałem się, że ta seria przyjmie się aż tak y, dobrze e, na kanale. Wow, nawet y, tak dobrze to nawet Isaaca nie, nie łapkujecie, naprawdę. Więc y, zobaczymy, jak to się przyjmie w dalszym ciągu, ale jestem jak najbardziej za, żeby ograć sobie calutki słod, y, słodki flirt. E, dobra, więc zaczynajmy. Jak widzicie, mam chaos na głowie, dopiero co wróciłem z uczelni i po prostu przepełnia mnie energia. Przepełnia mnie energia. Dobra, no to wychodzimy sobie tutaj. A nie, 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 miasto, na miasto musimy wybyć. Sobie tutaj troszeczkę, troszeczkę zgałganiłem, za małą kamerkę ustawiłem poprzednio swoją i za małe okienko ustawiłem z gry. Przez to się też męczyłem wzrokiem, bo jednak ta czcionka była mniejsza, nie? Eee, dobra, idziemy sobie do liceum. Będziemy sobie chodzili wzdłuż i wszerz. Mam ciastka, chcesz spróbować? Ja sobie tutaj przyciszę, bo trochę jest za głośno. Wy mieć inną muzykę, bo jednak ten podkład jest tutaj trochę taki sobie. Ha, to ty jesteś ta nowa! Ech, nie mamy szczęścia do nowych, prawda dziewczyny? Ha, ha, ha. Twoje samopoczucie zmalało o pięć procent. Eee, mam ciastka, chcesz spróbować? Ech, e, podziękuję. W sumie nie wiem. Eee, ach, tak! I co ci to przypomina? Rysunek na tyłku twojego ostatniego kucyka pony? A więc nowa znasz grupę Winch School. <laughs> Eee, dobra. I tutaj właśnie to jest ten problem, że pisaliście mi, że w razie czego powinienem korzystać z solucji, żeby mieć e, dobre stosunki. Chociaż właśnie, i właśnie mam dylematy, czy jednak dbać o te stosunki tak, żeby z każdym w razie czego mieć po te sto procent, czy po prostu e, po prostu grać tak, e, nie? Zobaczymy, jak będę się zawieszał w jakimś miejscu, to wtedy będę korzystał. Słuchaj, dziewczyny, wracaj, słuchaj Britney Spears i zostaw mnie w spokoju. Aha. Czyli ta druga opcja była na to. E, zapomniałem ci powiedzieć, przykro mi, ale w końcu nie możemy zapisać się do szkoły. Ha, ha, gdybyś widziała swoją minę, niezły żart, co? <laughs> Haha, wybacz, następnym razem postaram się ba- bardziej zakończ ten. I, i, i dobra, moje zadania, co, co ja źle robię? Postęp odcinka czterdzieści dziewięć procent. Yy, yy, Zdobyć dwadzieścia pięć dolarów, to już mam. Zdjęcie do dokumentów mam i formularz zgłoszeniowy, zanim skończy się rejestracja w szkole. To gdzie ja mam zdobyć ten formularz yy, zgłoszeniowy? Tutaj w bazarku, tutaj nie ma nic.
E, miasto, sklep z ubraniami. E, no, pięknie ubraliśmy tutaj naszą postać, jak sami widzicie. Dobra, to, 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 to wracam tutaj do obserwowania. Formularz zgłoszeniowy, moje mieszkanie, jubiler to nie, brak eventów w trakcie, bank. E, dobra, to będziemy klikali póki co. A więc odnośnie twojej teczki, uzupełnisz dokumenty, nie miałem jeszcze czasu sprawdzić, czy twój formularz gdzieś tu jest. W razie czego zajrzę później, okej? To raczej będzie trochę niemiłe, ale w sumie e, prawda jest taka, że każdy reaguje troszeczkę inaczej. Każdy ma inny charakter, wiecie, nie? Niektórzy lubią właśnie tą złośliwość, a inne osoby, które są bardziej olewane, tym bardziej te osoby ciągną do kogoś, nie? A, dobra, muszę po prostu rozgryźć. E, daj mi chwilę spokoju z tymi dokumentami. Gadasz tylko o papierach, zawsze jesteś taki sztywny? Zdecydowanie nie jesteś zbyt zabawny. E, mówię to dla ciebie i nie przychodź się później skarżyć. Masz rację, następnym razem bardziej się postaram. Zakończ. E, kurde, ten mnie nadciastka mnie cały czas tutaj namawia. Nawet bym się zgodził, ale... Co mnie powiedzieć? W sumie to nieźle się zawieruszyłaś wśród innych papierów, ale odłożyłem ją na bok. Trzymaj. O nic więcej nie pytasz. Opieku, udało ci się dokończyć wszystkie formalności? Tak, oto moja teczka. Zobaczmy, nie przejmuję takimi latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz i zepnij dokumenty i wróć do mnie. Ehm, masz przy sobie? Ech, nie. Nie tutaj. Przepraszam, może niech ma ktoś. Haha, nie, ale widzę, że dopiero co tutaj przyjechałaś, skoro od, odważyła się nas y, poprosić o pomoc, radź sobie sama. O Jezu. Eee, nie. Dobra, wracamy, wracamy. W sumie to ja już sam nie wiem. Eee, wejdźmy sobie na miasto. Eee, bazar to raczej nie. Sklep z ubraniami nie. Jubiler. <laughs> Może u, u, jubilera by było. Ken, masz przy sobie? Nie mam, ale jakiś i ci znajdę, to, to ci dam. Okej, to się tutaj powtarza. Czyli to po prostu trzeba te punkty ruchu. O, dobra, znalazłem spinacz. To nie jest tak, ja punkty durnio z ten... Spinacz znalazłem i teraz powinien chyba teraz trafić. To twoja uzupełniona teczka. Zobaczmy, proszę, podaj mi ją. Tym razem wszystko się zgadza. Od teraz oficjalnie jesteś, u, jesteś uczennicą Liceum Słodki Amoris. Lekcje już się skończyły, możesz iść do domu. Do widzenia. Szukałem cię! Skoro lekcje już się skończyły, to może przejdziesz się ze mną yy, po liceum. Jak chcesz.
Jako że ani Ken, ani ja nie znamy się za dobrze w liceum, kręciliśmy się w kółko budynku. Uuu, przystojniaczek. Brałbym. Zamknij. Zakończ odcinek. Uuu, szczerze nawet poszło. I teraz zaczynamy drugi. Zacznij. Hej, patrzcie kto idzie. Zobacz, co znalazłyśmy w naszych szafkach. Pokazuje mi kartkę. To ksero zdjęcia, ktoś nabazgrał na nim wąsy i nie wiadomo co jeszcze. Ale to nie ja, to musi być zdjęcie, które zrobiłam do moich dokumentów. Można powiedzieć, że nie jesteś fotogeniczna. Chcesz jeszcze jedno? Częstuj się, mamy ich wiele. Rzuca mi stertę kartę, które walają się teraz po podłodze. To wy? Eee, nowe zadanie, poskarż się Amber czemu chłopakom, tak? A tak w ogóle, jeżeli załatwiłaś sprawę z zapisami, to nie kręć się więcej koło Nataniela. Rzuca mi krzywe spojrzenie i idzie dalej, chichocząc ze swoimi koleżankami. Pff, ale co ja im zrobiłam? Jestem pewna, że to one za tym wszystkim stoją. I jaki ona ma problem z Natanielem? Mm, samopoczucie się zmalało. E, jak się masz? Słyszałem, że spotkałeś już siostrę Nataniela i jej koleżanki, Charlotte i Lee. One zawsze się tak zachowują i to wobec wszystkich. Nie bierz tego do siebie, okej? Dzięki, dobrze wiedzieć. E, Ken, widziałem te, czy, widziałeś te trzy, trzy dziewczyny, które ciągle trzymają się razem? Tak, przed chwilą zabrały mi pieniądze. Jak to zabrały ci pieniądze? Tak, przewróciły mnie na podłogę i zabrały mi pieniądze. Powiedziały, że dzisiaj wolą jeść w restauracji, a nie w stołówce. Okej, bądźmy mili. Nie, nie trzeba, ale miło, że to zaproponowałeś. Tobie też coś zrobiły? Ksero? Nie, dlaczego? Nie słuchaj. Tak, ty też, zakończ rozmowę. No patrzę, że ma prawie z nim setkę! Ej! <laughs> um, Cześć, co słuchaj, wszystko okej? E, co? Nic nie wiem, spójrz tylko na te zdjęcie, wszędzie je powiesiły, co za wstyd. Słuchaj mi, przykro mi, ale nie wiem, jak ktoś mógł mieć dostęp do twojego zdjęcia. Niewiarygodnie, i jako główny gospodarz naprawdę do niczego się nie nadajesz. Nie mam prawa karać uczniów, to należy do obowiązków nauczycieli. Nic nie mogę zrobić osobom, które są za to odpowiedzialne, ale rozumiem, że w pewnym sensie to może być także moja wina. Podejmu, podejmuję dla ciebie... <laughs> Pozdejmuję dla, dla ciebie te zdjęcie, zgoda?
E, wiesz, zawsze trzymają się razem. Blondynka, Amber i o tobie też mówiła. W każdym razie wszystkie trzy idiotki. O tych trzech dziewczynach, szczególnie tej Amber. Prawdziwa z niej... <laughs> Okej, mimo że jest cenzura, chciałem to przeczytać, co tam się znajduje. E, nieładnie. Ale myślę, że A C to będzie bardzo złe. B to jest takie... Powiedzmy, że A. Wiesz co, Amber to moja siostra. Wiem, że była złośliwa, gdy jej w towarzystwie swoich koleżanek, ale mimo wszystko, a poza tym nie można nikogo oceniać po pozorach. Wybraliśmy dobrą odpowiedź. Jestem dumny. Zakończ rozmowę. Okej. Cześć. Fajnie masz zdjęcia. Też je widziałeś? Pewnie, tak jak i połowa szkoły. E, nic tu po mnie, dziewczynko. Poza tym ta runda należy dla cieniasów. Chyba jednak skorzystam z tej solucji, bo chciałbym mieć z nim trochę ten... Nie wiem dlaczego. E, wiecie, poczekajcie. To te trzy głupie dziewczyny. Dużo tutaj takich głupich dziewczyn w okolicy. Wiesz co, one zawsze trzymają się razem, brunetka i blondynka Amber, jak sądzę, dopiero co tutaj przyjechałem, a one już mnie prowokują. E, pewnego dnia. Chętnie to zobaczę. Okej, zakończ. Eee, i, I teraz Wiśnia, chciałbym, żebyś uczestniczyła chociaż trochę w działalności szkoły. W związku z tym chciałabym, żebyś dołączyła do któregoś z licealnych klubów. Obecnie klub koszykówki i klub ogrodników oba potrzebują nowych członków. Zostawiam ci wolny wybór, sama zdecyduj, do którego klubu wolisz dołączyć. E, powiedzmy, że do klubu koszykówki. Świetnie, w takim razie idź tam i zapytaj, w czym możesz pomóc. Ale nie wiem, gdzie to jest. Zapytaj kolegów, jestem pewny, że ktoś ci pokaże, jak tam dojść. Nie. O nie, to znowu one. Zupełnie mnie olały. Fy, może to jej lepiej. Twoje samopoczucie wzrosło. E, ach, Nataniel, potrzebujesz czegoś? E, znasz kogoś z klubu? Przyznaję, że nie za często zaglądam do klubów. Nie za bardzo się orientuję, przykro mi. E, nie będziemy nalegać. Okej, sama sobie poradzę, ale i tak dzięki. Czuję, że jakbyśmy się nalegali. Ken, ty też będziesz pomagać w szkolnym klubie? Tak, dyrektorka mnie o to poprosiła. Poprosiła, jestem pewien, że też wybrałeś klub ogrodników, prawda? Em, w sumie to wolę koszykówkę. A gdybym wiedział, myślisz, że jeszcze mogę zmienić zdanie? Nie wiem. Spróbuję znaleźć i zapytam się o to. Chciałbym być w tym samym klubie co ty. Zakończ. Kasel, muszę pójść do klubu koszykówki. Wiesz, gdzie to jest? Może. A może nie. Haha, tak wiem. A więc co będę z tego miał, jak ci pokażę, gdzie to jest?
Przyjemności z faktu towarzyszenia mi. Haha, i nic więcej. W sumie zaaklimatyzowaniu się jestem pewien, że ktoś by bardzo chciał, to mogę się dobra. Możesz pokazać? Słuchaj, przyjdź później, mam teraz coś do zrobienia, ale mogę ci pokazać drogę. Chodź za mną, zobaczyć, że to jest zaraz obok sali gimnastycznej. Po lewej stronie mogłaś sama znaleźć, gdyby się trochę wysiliła. Idę z nim. Eee, to po lewej na dziedzińcu, z drugiej stronie znajduje się klub ogrodników. Wiesz przynajmniej, co masz zrobić? Ech, nie. Ach, ach ci z administracji. Proszę cię, żebyś przyszła pomóc klubie, nie udzielę żadnych informacji. Już wiem, chłopaki ciągle się skarżą, że brakuje połowy piłek do koszykówki. Możesz ich poszukać, to nie powinno być trudne. Myślę, że brakuje ich pięć. Okej, to zrobimy. Ehm... Wiem, gdzie jest klub koszykówki. Dzięki to mi, ale ktoś mi pokazał. Ech, za późno przyszedłem, przykro mi. Muszę znaleźć piłki do koszykówki. Widziałeś je? E, nie, nawet się nie rozglądałem. Zakończ rozmowę. E, jedna piłka. Druga piłka. Trzecia piłka. Siłownia. Jeszcze nie wszystkie. E, szukam na ciebie piłek, ale jeszcze nie, żadnej nie znalazłem. Klub ogrodników. Widzę, że nie ma. No widziałeś gdzieś może w piłki do koszykówki? Nie, dlaczego musisz pozbierać piłki dla klubu, tak? E, tak, nie powinien ci to zająć wiele czasu. Powodzenia. O, czyli czwarta była tutaj i piąta jest tutaj. Okej, to cofamy się. A my znalazłem pi pi pił te piłki? Znalazłem pięć piłek. To na co czekasz? Idź je odłożyć do sali gimnastycznej i to będzie już koniec. Okej, już idę. No, skończyłam i odkładam piłki. Dobra, myślę, że tutaj już mam dwadzieścia pięć minut tego odcinka. Ja to pewnie jeszcze powsklejam i będzie pewnie mniej niż yy, dwadzieścia. Ale jeszcze zobaczymy jeszcze jedno zadanie. Kurde, wciąga mnie. Yy, dobra, zbij jak najwięcej piłek i wygraj P A. Zacznij. Aha, czyli to jest coś takiego. Czyli tak możemy sobie punkty zdobywać. Co mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy, bo ja za bardzo punktów nie mam zamiaru yy, kupować. A tak to sobie przynajmniej wieczorkiem usiądę, yy, pogram sobie w to i... no i darmowe punkty, nie? <laughs> No nic. E, troszeczkę mnie ta gra w, wciąga, co mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że się nawet ta seria przyjmie jeszcze bardziej z czasem. I to byłoby na tyle z mojej strony, więc trzymajcie się ludziska i widzimy się w kolejnych. Na razie.